Tutaj w tej parafii jesteśmy z moją wspólnotą już bardzo długo, 25 chyba lat.
Z Dominikanami związany od 25, no, od 25 lat.
Była kiedyś to nasza parafia, jeszcze do niedawna, od 3 lat jesteśmy przychodzącymi do tego kościoła i jakoś ciągłym miejscem, do którego chcemy powracać, właśnie są to Dominikanie.
To jest nasza parafia, bardzo kochamy ojców Dominikanów, bardzo dużo im zawdzięczamy.
Wspólnota taka fajna, taka rodzinna.
rodzinna,
Bardzo otwarci, ciepli.
I oni mają niezwykłą pasję głoszenia i to jest coś, co jest niesamowicie dla nas też świeckich zachęcające.
Ta parafia jest po prostu nam ogromnie, ogromnie bliska, kochana. No i myślę, że tak zostanie.
To miejsce takim miejscem jest, że właśnie to nie jest miejsce sklerykalizowane, tylko to jest wspólnota tych, którzy je współtworzą. Mi się wydaje, że my tego bardzo potrzebujemy w ogóle w Polsce jako Kościół.
Dominikanie są cząstką tego kościoła, a więc mogę podziękować za to, że po prostu są.
30 lat temu, dokładnie 15 maja 1989 roku, przyjechał ojciec Jan Piątkowski, nasz współbrat, by rozpocząć dominikańską historię tutaj w Szczecinie. 30 lat obecności Dominikanów, ale nie chcemy jakby w tym momencie siebie celebrować, tylko chcemy celebrować, świętować to, że jesteśmy jakoś wam użyteczni, mam nadzieję, że jakoś lepiej lub gorzej wam służymy i za to chcemy Panu Bogu dzisiaj dziękować.
Żywa wspólnota, ona staje się nie poprzez reklamę, tylko przez osobiste pociągnięcie. Gdyby Dominikanie zainwestowali w najbardziej szpanerską reklamę, że to jest najbardziej żywotna parafia na całym Pomorzu Zachodnim, to może kilka snobów by tu się pojawiło. Ale jeśli ta parafia jest miejscem żywym, to tylko dlatego, że to właśnie jakiś pan Zygmunt, pani Halina powiedziała swojej sąsiadce: wiesz, jest fajna wspólnota, Zapraszam cię, chodź pójdziemy razem pomodlić się, chodź pójdziemy razem posłuchać słowa. Więc właśnie to jest piękno każdej wspólnoty, że ona stwarza miejsce dla różnych charyzmatów, dla różnych profili osobowości. Też mieliście okazję poznać właśnie różne twarze dominikańskie, a my z kolei widzimy to bogactwo, którym jesteście wy.
Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Dzisiejsza uroczystość to jest dla mnie radość świętowania bycia kaznodzieją w miejscu, które było takim początkiem, bo ja tutaj zaraz po święceniach wylądowałem i pierwsze kaznodziejskie koty za płoty.
Po pierwsze powiem tak, że te 30 lat Dominikanów w Szczecinie to jest też moje 30 lat bycia w kościele po powrocie długim, znaczy po powrocie po długim niebyciu w kościele. A w pewnym momencie gdzieś tam mnie ciągnęło bardziej, więc z paroma jeszcze osobami zaczęliśmy tworzyć tutaj struktury świeckich Dominikanów, bo zakon dominikański ma trzy gałęzie. Mniszek, braci i świeckich. I my jesteśmy w tej chwili taką fraternią, która w tym roku będzie obchodzić 18-lecie. No i zrzeszamy właśnie ludzi, którzy chcą żyć duchowością dominikańską, ale Ale żyjąc po prostu w rodzinach, także taką jesteśmy takim orężem dominikańskim w świat. No i myślę, że to jest dla nas wszystkich bardzo też ważny czas.
Ja jestem we wspólnocie neokatechumenalnej. Dominikanie bardzo życzliwie nam tutaj pozwalają istnieć. Od pierwszego proboszcza właśnie ojca Jana, poprzez ojca Witolda, który bardzo był z nami blisko, bardzo życzliwie nas prowadził. To był człowiek bardzo otwarty na drugiego człowieka, na ludzi. Nigdy nie przeszedł obojętnie i też każdy człowiek przez niego czuł się wysłuchany. Troszczył się o to, żeby tej pomocy udzielać i to nie tylko tutaj w klasztorze, tylko wychodził właśnie do ludzi, wyszukiwał tych ludzi, szedł do domu z tą pomocą.
Jestem od początku tej parafii. Chciałam powiedzieć kilka słów na temat tych zupełnych początków, kiedy tylko stał taki metalowy barak, który tutaj jeszcze jest zachowany. I on był naszym kościołem wtedy i oczywiście nastał pierwszy przeor, czyli ojciec Jan Piątkowski. Pamiętam go, wracałam któregoś wiosennego dnia, przechodziłam koło właśnie naszego baraczku, patrzę z daleka, ojciec Jan w swoich jak zwykle przykrótkich spodniach sadzi bratki. Po prostu sadzi bratki, żeby było ładnie. I ojciec Jan Piątkowski, myślę, że nas wszystkich ujął wtedy taką swoją niebywałą dobrocią, takim spokojem, ogromnym ciepłem, taką właśnie otwartością ramion. On wprowadził nas, jakby zainicjował ten specyficzny klimat, jaki tworzą ojcowie dominikanie. I myślę, że tak zostało, że to było kontynuowane potem przez następnych proboszczów. I tak chyba jest cały czas, że rzeczywiście czujemy się w tej parafii jako w swoim domu.
Kościół i miejsce, do którego my przychodzimy, sprawia, że wchodząc do kościoła, czuję, że Pan Jezus jest tu obecny. Sposób, w jaki też ojcowie mówią. Dla mnie są to tak proste słowa, tak naturalne. Często do mnie, do moich dzieci młodszych, starszych i do mojego męża trafiają.
Współpraca przede wszystkim dzięki ojcu Maciejowi, który nie pamiętam już w którym roku, ale wystosował takie zaproszenie, czy moglibyśmy z naszą wspólnotą przyjść tutaj i czy ja mogę odprawić liturgię w obrządku bizantyjskim. Jeżeli dobrze pamiętam, to była dosyć smutna okazja, bo był to początek wojny na Ukrainie i to była msza w intencji właśnie ofiar wojny i też w intencji pojednania polsko-ukraińskiego, bo to jest dla nas sprawa bardzo ważna, aby mówić o różnych sprawach drażliwych z naszej przeszłości, pamiętać o tej przeszłości, ale mówić o tym w duchu i językiem chrześcijańskim.
Taki czas, kiedy skończyłem tutaj bycie przeorowaniem, to jest, jak można powiedzieć, taki dłuższy czas dziękowania za to miejsce i ten dzisiejszy dzień jakby się wpisuje też w taką moją wdzięczność, którą chcę wyrazić za ten czas, ale też Jakby dziękować za braci, którzy tutaj pracowali, dziękować za ludzi, z którymi współpracowaliśmy, za wszystkie spotkania. Dziękować Panu Bogu za ten czas, że ten czas tutaj dał.
To, że dalej jakoś współpracujemy, rozwijamy się, myślę, że jest takim dowodem, że Pan Bóg czuwa nad tym miejscem, że to był też Jego pomysł, że mogliśmy tutaj przybyć do Szczecina i dzisiaj przede wszystkim chcemy dziękować za też wszelkie dobro, które rozlało się w tym miejscu. Gdybyśmy to policzyli, to byłoby to ogromne mnóstwo dobra, na które Pan Bóg pozwolił, żeby w tym miejscu, u tych właśnie wspomnianych ulic, zbiegu, żeby to mogło się rozlewać, żeby tu było takie źródło, do którego każdy może przyjść, spragniony obecności Pana Jezusa, i myślę, że dalej to miejsce będzie w to owocowało. Święty Dominik Guzman pochodził z Hiszpanii, żył w XIII wieku i rozpoznał w Kościele taką potrzebę pewnej nowości, powrotu do głoszenia żywego słowa, do głoszenia Ewangelii, dobrej nowiny. W jego czasach wydaje się, że brakowało takiego głoszenia, mówienia o Bogu prostym słowem i też przykładem życia. Dominik postanowił założyć grupę braci, których od razu posyła, aby szli i głosili. Głoszenie, inaczej dzielenie się owocami kontemplacji, contemplata aliis tradere. Słowo, które miało wynikać z głębokiej bliskości życia z Bogiem, z modlitwy, z kontemplacji. Takie dwa skrzydła, właśnie życie apostolskie miało ożywiać modlitwę i odwrotnie, modlitwa miała ożywiać głoszenie. Też naszym hasłem jest słowo veritas, czyli prawda, poszukiwanie prawdy. Święty Dominik troszczył się o tych, których spotykał też w taki sposób, że modlił się: Panie, co będzie z grzesznikami? Stąd pragnął studiować teologię, Biblię, żeby jak najlepiej móc dotrzeć do serca zagubionego w tamtych czasach człowieka. Okazało się, że ten pomysł pochodzi od dobrego ducha i bardzo szybko zakon zaczął się rozwijać. Również szybko Dominikanie dotarli do Polski. Święty Jacek poznał świętego Dominika w Rzymie. Jednym z pierwszych polskich klasztorów jeszcze w XIII wieku był założony klasztor w Krakowie, gdzie jest do dnia dzisiejszego.
I staramy się ten przykład świętego Dominika zaszczepiać również w dzisiejszych czasach, bo wierzymy, że ten zakon jest dość uniwersalny, jest elastyczny, jest na każde czasy. Wystarczy tylko rozpoznać jego znaki, jego potrzeby. I tak jak w czasach Dominika ludzie przeżywali swoje trudności, swoje jakieś zawirowania, poszukiwania, różne trendy, prądy myślowe, kulturowe czasem mieszały w głowie. Tak też chcemy dzisiaj przede wszystkim uczyć się słuchać, uczyć się zobaczyć, co w sercu tego człowieka gra, jakie są jego potrzeby, jaka jest jego bolączka, jakie są najtrudniejsze pytania, na które szuka odpowiedzi. I myślę, że razem tutaj, prowadząc różne grupy, ale też i otwarte spotkania, nie tylko na tematy ściśle religijne, staramy się tego Pana Boga szukać przez najróżniejsze sposoby. Głosić wszędzie, wszystkim, na wszelkie sposoby. Takie też jest nasze hasło.
Przyszliśmy tutaj i została nam powierzona parafia, więc jakby ten wymiar parafialny jest ważny, aczkolwiek staramy się go robić na sposób dominikański. Chociażby już to, że ta parafia nie jest objęta duszpasterstwem przez kilka osób, tylko przez całą dużą taką wspólnotę, to jakby powoduje, że to trochę inaczej wygląda niż w przypadku księży diecezjalnych. My mamy też swoje jakieś, jak dominikanie, doświadczenia w różnych miejscach, więc próbujemy jakby te nasze doświadczenia wynikające z naszego charyzmatu, z przeżywania liturgii, z podejścia do ludzi, jakby wnosić tam, gdzie przychodzimy.
Być dominikaninem daje bardzo dużo satysfakcji. To jest kontakt z ludźmi przede wszystkim i dla mnie osobiście takim polem, w którym widzę, jak Pan Bóg działa, jest sakrament spowiedzi. Takie miejsce bardzo bliskiego spotkania, gdzie ktoś naprawdę musi mieć zaufanie, otworzyć swoje serce. Często to są spotkania po długim czasie, po latach i cieszę się, że mogę też w tym miejscu opowiadać o miłosierdziu Pana Boga. Poza tym bycie dominikaninem to życie wspólne. My tutaj działamy razem, jeden drugiego brzemiona noście. Mamy wspólne modlitwy, wspólne posiłki, wspólny wolny czas i to nam też jakoś pomaga razem się rozwijać.
30 lat minęło, jak jeden dzień. 30 lat jak piękny, dobry sen. Na drugie tyle teraz gotujcie się, a pewnie i na trzecie, Bóg to wie. Bo my wciąż was słuchamy jak jeden mąż.
Nadal chcemy więc. Niech Dominika dary działają w by wzniecać ogień wiary mocą swą. Niech wasza tu obecność trwa choćby całą wieczność, aż wszystkich nas powoła Pan.
Ja tutaj studiowałem przez 3 lata przed zakonem i to jest taki mój klasztor macierzysty. Ja dużą wdzięczność mam wobec tej parafii, wobec tej wspólnoty, chociaż ona się zmienia, bo z tych samych braci został tylko ojciec Florian. Od tamtej pory się wszyscy już bracia zmienili, ale mam dużą wdzięczność wobec tej wspólnoty i klasztoru, i parafii tutaj, tego środowiska, które się przy tym kościele gromadzi. Na pewno pragnienie, jakie się pojawiło w momencie, kiedy bracia mnie zapytali, czy bym przyjechał tutaj, to jest wyjście do ludzi też poza mury kościoła, gdzieś poszukiwanie tych, których nie ma.
Dlaczego przychodzę? Bo chciałbym właśnie poznawać bliżej wiarę chrześcijańską. Miałem pewien taki okres, że chodziłem do kościoła, ale tak niechętnie, ale jak potem brat mnie wkręcił, bo też tu chodził do duszpasterstwa, byłem na kilku wyjazdach integracyjnych, fajnie się dogadywałem i dlatego zostałem. Tak jak widać teraz mogę współpracować tutaj i robić gofry, więc myślę, że to jest ogromny sukces, a przy okazji jakby też chodzę do kościoła i z uśmiechem jestem otwarty do tego, żeby się tym chwalić i mówić.
Też pierwszy raz na festynie?
Na festynie tak, pierwszy raz.
I jak?
No, roboty dużo, ale dobrze, dajemy radę.
Owoce tak.
Jeden. No nie, to
Nie otwieraj go.
W ogóle super. Ten teatrzyk rano. I tu skakanie i tutaj te harcerze tutaj.
Przychodzimy, bo są bardzo fajne właśnie różne zabawy, imprezy dla dzieci, teatry. Zawsze jest Teatr Lafayette, który bardzo lubimy. Poza tym różne też imprezy dla dzieci, zabawy z harcerzami różne, wspaniałe też jedzonko. Jesteśmy zawsze mile spędzamy tutaj czas. Co roku przyjeżdżamy chętnie.
Oczywiście, chociaż niby to jest schola dziecięca, to jest to jednak grupa zaśpiewanych dzieci i dorosłych.
Jakie piękne jest imię Twe, nic z nim nie równa się. Jakie piękne jest imię Twe, Twe imię Jezus. Nie chciałeś mieszkać w niebie Nas, więc przyniosłeś niebo tu.
Nie wiemy, jakby się nasza droga wiary potoczyła, gdybyśmy na swojej drodze już jako studenci, jako tacy wchodzący w dorosłe życie ludzie nie spotkali Dominikanów i nie mogli też doświadczyć tego, że tacy, jacy jesteśmy, trochę pokręceni, trochę może nieprzystający czasami, trochę się wadzimy z sobą, z innymi, albo szukamy, zadajemy sobie pytania, które dla nas są trudne, że możemy się z tym wszystkim u nich zmieścić. To oni nam pokazują, jak można spotykać się z ludźmi, którzy myślą inaczej, widzą inaczej, rozumieją inaczej, czy inaczej czytają rzeczywistość, ale szanować ich i kochać i być ich ciekawym. I to jest coś, za co jesteśmy im bardzo wdzięczni. To jest taki styl życia, który nas pociąga w nich.
To jest taki zbiór indywidualistów, więc trudno określić trzema słowami tak różnorodną grupę księży dominikanów, braci, gdzie oni, mimo że właśnie są w jednym zakonie skupieni, to wiele różnych dróg pokazują. To jest, myślę, ich siła, że tak każdy, kto przychodzi, właśnie może znaleźć swoją drogę u dominikanów.
O 12:30 dzisiaj była schola i teraz ma koncert. I ona to pięknie robi. Czyli też przywiązują również wagę do formy, do tego, żeby ta msza pięknie wyglądała. Oprócz tego bardzo duża liczba różnorakich ruchów, wspólnot, a więc świeccy mają tutaj duży udział w tej parafii. Jest na nich otwarta, czyli ten, który szuka, może tutaj coś dla siebie znaleźć.